Witajcie na kanale TakPoProstu, nazywam się Kamil i rozwiązuję z Wami zadania do klasy trzeciej.
Zasada mnożenia. Jak sama nazwa wskazuje, ta zasada polega na mnożeniu przez siebie liczb, a dokładnie przez liczbę elementów z każdego zbioru. Liczbę elementów konkretnego zbioru oznaczamy literą K. Mała litera K. Przykład. Wchodzimy do hotelu, gdzie jest dziewięć pięter. Na każdym piętrze pokoje są numerowane, czy też nadawane im są litery od A do K. Tych liter jest jedenaście. Liczba elementów pierwszego zbioru, czyli K jeden, wynosi dziewięć, ponieważ jest dziewięć pięter w całym hotelu. Liczba elementów drugiego zbioru K dwa równa się jedenaście, ponieważ na każdym piętrze każdy pokój może kolejno przybrać litery od A do K, czyli powiedzmy pierwsze piętro jeden A, jeden C, jeden K. Piętro czwarte cztery B, cztery D i tak dalej. Liczba wszystkich zdarzeń, jakie mogą być efektem tych dwóch zbiorów, to liczba elementów pierwszego zbioru razy liczba elementów drugiego zbioru razy, gdybyśmy mieli jeszcze inne zbiory, możemy razy zbiór trzeci, razy zbiór czwarty, razy i tak dalej, aż do n-tego naszego zbioru. W naszym przypadku mamy tylko zbiór pierwszy i zbiór drugi.
Zatem K jeden razy K dwa równa się dziewięć razy jedenaście, to się równa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jest dziewięćdziesiąt dziewięć zdarzeń, które mogą, które są efektem naszych dwóch zbiorów. Obliczmy zatem prawdopodobieństwo zdarzenia losowego A, polegające na wylosowaniu pokoju parzystego, czyli zdarzenie A, wylosowanie parzystego pokoju. Zbiór pierwszy i zbiór drugi. Zbiór pierwszy będzie się składał z mniej niż dziewięciu elementów. W zbiorze pierwszym liczba elementów będzie miała kolejne wartości dwa, cztery, sześć oraz osiem, czyli raz, dwa, trzy, cztery elementy, ponieważ chcemy liczbę parzystą. W przypadku liczby elementów z naszego drugiego zbioru liczba w dalszym ciągu będzie wynosiła jedenaście, ponieważ nas interesuje jedynie parzysty numer naszego pokoju. Wszystkich zdarzeń elementarnych wynikających z tego przypadku to cztery razy jedenaście, czyli czterdzieści cztery możliwości. A prawdopodobieństwo wylosowania pokoju parzystego z wszystkich możliwych, czyli z dziewięćdziesięciu dziewięciu, to czterdzieści cztery przez dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jedna dziewiąta. Kolejny przykład zasady mnożenia. Mamy podać, ile jest liczb trzycyfrowych. Liczba trzycyfrowa ma postać x jeden, x dwa, x trzy, czyli na przykład jeden, cztery, osiem i tak dalej, dwa, sześć, pięć. To są nasze postacie, a x jeden, x dwa, x trzy to są zbiory pewnych elementów. Każdy zbiór, czyli x jeden, x dwa oraz x trzy należy do zbioru liczb zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jest zbiór naszych elementów.
Każdy x ma ten sam zbiór. Zatem ile jest liczb trzycyfrowych? Na pierwszym miejscu, jak wiadomo, nie może być zera, czyli x jeden nie może być zerem. Z racji tego odpada nam wartość zerowa, czyli pozostaje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć możliwości. W drugim przypadku może być już zero, zatem mamy dziesięć możliwości. W trzecim również mamy dziesięć. Zatem wszystkich liczb trzycyfrowych, które można stworzyć z naszego zbioru, jest dziewięć razy dziesięć razy dziesięć, co daje nam dziewięćset. To się równa. Z tego samego zbioru mamy podać, ile jest liczb trzycyfrowych parzystych. Zdarzenie A, liczby trzycyfrowe, myślnik parzyste. Skoro mamy stworzyć liczbę trzycyfrową, to również narysujemy sobie trzy kwadraciki. Tak jak w wcześniejszym przypadku, na początku liczby trzycyfrowej nie może być zera, bo wtedy stanie się liczbą dwucyfrową, zatem mamy tylko dziewięć możliwości. W przypadku drugim możemy wstawić dowolną liczbę, ponieważ ta cyfra, jaka będzie tutaj, nie wpływa na to, czy jest to liczba parzysta, czy też nieparzysta. W tym przypadku natomiast mamy zdecydowanie mniejszy wybór, ponieważ musi to być liczba parzysta, czyli podzielna przez dwa. Zatem możemy tutaj użyć zera, dwójki, czwórki, szóstki, ósemki. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wynik mnożenia daje nam czterysta pięćdziesiąt. Teraz wyliczmy, jakie jest prawdopodobieństwo otrzymania liczby trzycyfrowej parzystej z całego zbioru liczb trzycyfrowych.
czterysta pięćdziesiąt przez dziewięćset równa się jedna druga. Czyli jest pięćdziesięcioprocentowe prawdopodobieństwo otrzymania liczby trzycyfrowej parzystej z wszystkich trzycyfrowych liczb.